Dziś przy ulicy Dzikiej w Zielonej Górze odnaleziono niewybuchy pochodzące prawdopodobnie z okresu drugiej wojny światowej. Policyjni pirotechnicy ustalili wstępnie, że są to bomby lotnicze z tego okresu. Po otrzymaniu informacji o odnalezieniu niewybuchów władze miasta zwołały sztab kryzysowy z udziałem przedstawicieli policji i Państwowej Straży Pożarnej. Na czas podejmowania niewybuchów zarządzona zostanie ewakuacja mieszkańców pobliskich budynków i instytucji, mówi podinspektor Małgorzata Stanisławska, rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Policji w Zielonej Górze.
Aby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom tej okolicy, na czas podejmowania niewybuchów zarządzona zostanie ewakuacja mieszkańców pobliskich budynków, a także wszystkich znajdujących się w okolicy instytucji. Ewakuacja rozpocznie się od godziny siódmej trzydzieści. Działania saperów na miejscu mogą potrwać co najmniej do godziny trzynastej. Okoliczni mieszkańcy zostaną ewakuowani autobusami komunikacji miejskiej do budynków Uniwersytetu Zielonogórskiego.
Okoliczni mieszkańcy zostaną ewakuowani autobusami komunikacji miejskiej z przystanków na ulicy Staszica przy Zespole Szkół Elektronicznych i Samochodowych oraz z przystanku na ulicy Staszica przy Pływalni. Ewakuowane osoby zostaną przetransportowane do budynków należących do Uniwersytetu Zielonogórskiego. Strefa ewakuacji obejmuje następujące ulice: Sportowa, Klementowskich, Zamenhofa, Czubińskiego, Zakręt, Dolna, Dolina Zielona od dziewiętnastego numeru do sali weselnej, Wazów, Bema, Wyspiańskiego, Szafrana do Wazów, Dzika oraz Żabia. W komunikacie od Zielonogórskiej Policji pojawia się prośba, by wszystkie osoby zamieszkujące obszar, który będzie ewakuowany, o zamknięcie dopływu prądu i wody przed opuszczeniem mieszkania, zamknięcie okien, zabranie ze sobą tylko najpotrzebniejszych rzeczy, w tym dokumentu tożsamości i niezbędnych leków. Wszystkim ewakuowanym mieszkańcom zostanie zapewnione bezpieczne schronienie. Ewakuacja rozpocznie się jutro od godziny siódmej trzydzieści.